Dobry wieczór Państwu. Z prawdziwą przyjemnością pragnę przedstawić Panią Jolantę Fajkowską, którą będę miał zaszczyt prowadzić dzisiejszą galę. Ja nazywam się Andrzej Gantner, jestem dyrektorem generalnym Polskiej Federacji Producentów Żywności, która jest organizatorem dzisiejszego wydarzenia.
To dla mnie ogromna przyjemność spotkać się z Państwem i w imieniu organizatora Polskiej Federacji Producentów Żywności Związku Pracodawców oraz współorganizatorów Związku Polskie Mięso, Związku Polskich Przetwórców Mleka, Krajowej Rady Drobiarstwa Izby Gospodarczej, Stowarzyszenia Polska Wódka, Polish Vodka Association, Stowarzyszenia Krajowa Unia Producentów Soków, Unii Producentów i Pracodawców Przemysłu Mięsnego. Serdecznie Państwa witam na VII Forum 100, dorocznej gali przemysłu żywnościowego, tym razem połączonej z jubileuszem dwudziestolecia działalności Polskiej Federacji Producentów Żywności Związku Pracodawców. Honorowy patronat nad forum objęli wicepremier, minister rozwoju i finansów Mateusz Morawiecki, minister rolnictwa i rozwoju wsi pan Krzysztof Jurgiel oraz jego magnificencja rektor Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie profesor doktor habilitowany Wiesław Bielawski.
Szanowni Państwo, w imieniu Polskiej Federacji Producentów Żywności i Związków Pracodawców pragnę serdecznie Państwa powitać i podziękować za przyjęcie naszego zaproszenia. Jest nam niezwykle miło, bo że możemy jak co roku i co roku w coraz większym gronie, co jest jeszcze bardziej dla nas dobrą wiadomością, możemy spotkać się w gronie osób, firm, instytucji, które mają istotny wpływ na funkcjonowanie i rozwój polskiego przemysłu spożywczego. Szanowni Państwo, dzisiejsze forum ma dla nas szczególny charakter. Jest dla nas bardzo istotne, mówię dla nas, dla Polskiej Federacji Producentów Żywności. I ja nie ukrywam, że też z tego powodu mój głos, mam dużą tremę i mój głos się troszeczkę łamie. W tym roku obchodzimy dwudziestolecie działalności naszej organizacji. Korzystając z tej okazji, takiej bardzo jubileuszowej, uroczystej, chciałabym pogratulować wszystkim firmom i osobom tworzącym federację zaangażowania oraz wkładu W rolę, jaką odegrała nasza organizacja w rozwoju sektora spożywczego w Polsce. Za nami, nie ukrywam, dużo sukcesów, ale też i trudne chwile. Zawsze jednak byliśmy i nie mam co do tego żadnych wątpliwości, będziemy organizacją niezależną i transparentną w działaniu, gwarantującą konstruktywne i merytoryczne wsparcie dla każdego, komu zależy na silnej gospodarce żywnościowej zarówno w Polsce, jak i w Unii Europejskiej. Myślę, że dzięki takiemu podejściu nasze 20-letnie saldo działania na rzecz gospodarki żywnościowej można uznać za dodatnie. Czujemy się wraz z innymi organizacjami częścią wieloletniego procesu, który doprowadził do silnej pozycji naszego przemysłu zarówno w Polsce, jak i w Unii Europejskiej, ale również do silnej pozycji Polski na mapie Unii Europejskiej i krajów trzecich dla naszych producentów i eksporterów. Dwudziestolecie naszej federacji to, proszę Państwa, bardzo dobry czas na podsumowanie, na wyznaczanie celów, ale także również na podziękowania. W tym miejscu pragnę bardzo gorąco podziękować wszystkim osobom, firmom, instytucjom, organizacjom, bez których zaangażowania nasza pozycja, nasze skuteczne funkcjonowanie jako federacji nie byłoby możliwe. Dziękuję bardzo ekspertom z firm członkowskich, pracownikom Biura Federacji i oczywiście panu dyrektorowi Andrzejowi Gantnerowi za codzienną i merytoryczną pracę. Dzięki Państwa zaangażowaniu i aktywności mogliśmy realizować nasze śmiałe plany i sprostać bardzo wielu trudnym wyzwaniom. Niestety mam świadomość czasu, ograniczeń czasowych, w związku z tym nie mogę wymienić wszystkich, ale pozwólcie Państwo, że szczególne podziękowania skieruję do osób, które są z federacją od pierwszego dnia, które zakładały federację. Dla nas są to ojcowie i matki, założyciele federacji. A jeśli Państwo pozwolicie, zacznę od pań. Szczególne podziękowania kieruję do pani Barbary Lenart, pani Izabeli Sadowskiej, pani Agnieszki Wąsacz-Kloszko, A także do panów, pana profesora Andrzeja Blikle, który niestety dzisiaj nie może być z nami, a także do pana Dariusza Ledworowskiego, pana Romana Górnego, a także pana Zbigniewa Wróbla, pierwszego prezesa Polskiej Federacji Producentów Żywności. Szanowni Państwo, zapraszam do mnie na scenę.
Podziękowanie dla pani Agnieszki Wąsak-Ploski za wieloletni wkład w rozwój Polskiej Federacji Producentów Żywności w imieniu zarządu pani prezes.
Dziękuję bardzo.
Również podziękowanie dla pani Izabeli Sadowskiej za wieloletni wkład w rozwój Polskiej Federacji Producentów Żywności. Pani prezes. I takie samo podziękowanie dla pani Barbary Lenart. Również wyrazy gorącego podziękowania dla pana Dariusza Ledworowskiego. Dla pana Romana Górnego i dla naszego pierwszego prezesa, pana Zbigniewa Wróbla.
Tym bardziej ręce mi się trzęsą. Szanowni Państwo, jeszcze raz, bez waszego zaangażowania, bez waszej wiary, że taka organizacja jest potrzebna, koniecznie musi funkcjonować według konkretnych zasad, nie byłoby dzisiejszego spotkania, nie byłoby federacji.
Dziękuję bardzo.
To właśnie dzięki tym podwalinom, fundamentom tej organizacji sprzed 20 lat, dzisiaj ona wytrzymała próby czasu i to tak dobrze działa. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję w imieniu swoim, a także wszystkich firm członkowskich naszej federacji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zapraszamy pani prezes do zdjęcia.
Może tu nawet bliżej trochę. Tak, bliżej.
Bardzo tak. Prosimy bardzo jeszcze, bo ja sobie tak z boku stanę, bo...
Trochę bliżej tutaj Państwo wszyscy.
A jeszcze będzie... Aha. Do zdjęcia, tak, tak, tak. Zapraszamy. Tak. No.
Ja korzystam z federacji, a nie <laughs> tworzę.
No nic. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy Państwu serdecznie. Jeszcze raz myślę, że gorące brawa dla naszych wizjonerów.
Szanowni Państwo, a mnie nie pozostaje nic innego, jak tylko Państwu jeszcze raz podziękować za przyjęcie naszego zaproszenia, za bycie dzisiaj w tym dniu dla nas tak ważnym i świętowania razem z nami. Jeszcze raz dziękuję Państwu bardzo.